Były zamknięte, tak?
Były zamknięte.
Były zamknięte. I teraz co dalej pan robi?
No i roztwieram drzwi.
Pukał pan wcześniej?
No na klamkę nacisłem, nie pukałem.
Nie, były otwarte, tak?
Były otwarte. No i ten mężczyzna weszedł, no i ja ten mężczyzna pierwszy.
Wszedł pan pierwszy, czy ten mężczyzna wszedł pierwszy? Wszedł ten mężczyzna pierwszy.
No i roztworzyłem te drzwi. I mówię, przyszłem wypić.
I kto tutaj był? Był ktoś w tym pomieszczeniu?
No chyba Wicherkiewicz spał.
A znał pan tego Wicherkiewicza wcześniej?
Oczywiście, oczywiście.
Bywał pan w tym mieszkaniu tutaj?
No bywałem, bo chodziłem do jednej klasy, do szkoły chodziłem.
Te drzwi pan zamknął z powrotem?
Zamknąłem, tak zamknąłem.
I usiadł pan tutaj na tym krzesełku, tak?
I tak oczywiście to usiadłem. Ten jegomość usiadł, ten ja tu, ja tutaj i butelki rozstawiliśmy.
Tak. Tak.
Usiedliśmy i piliśmy.
Bezpośrednio z buteleczek pan pił.
Z buteleczek.
Tak. Rozmawialiście z tym mężczyzną.
No oczywiście rozmawialiśmy.
Jak długo żeście z nim mniej więcej rozmawiali?
No gdzieś 2 godziny.
Co się działo po tych 2 godzinach?
No i wypiliśmy. No i ten facet mnie złapał za szyję i do całowania.
Chciał pana całować, tak?
No tak.
I jak pan wtedy na to zareagował?
No to go złapałem tak i go rąbłem tu.
Tak. Tak. Proszę pana, i co dalej się działo?
Tak go rąbłem. No to jak go tak rąbłem, mówię, doszłem do niego i mówię, no co chcesz? Mówię, dać ci całowanie, to mnie zaraz i będę cię całował.
Tak.
I tak leżał, wziąłem tego, mówię, kurwa, już się całuję.
Tak.
I go pierdolłem.
Ile razy go pan uderzył w głowę?
No chyba 2 czy 3 razy go tak pierdolłem.
2 bądź 3 razy, tak?
No tak. Tak go rąbłem, a rzuciłem tu.
Potem co pan zrobił z tym siedzeniem? Rzucił pan to siedzenie, tak?
No tak.
I co dalej?
No i mówię, ściągaj, mówię, te nachy. Rozpiąłem go, mówię, ściągaj te nachy, będę cię całował.
Tak. Czy w tym czasie, kiedy go pan...
I kurtkę mu rozpiąłem go, przewróciłem go.
Tak.
No i mówię, jeszcze portki najpierw, to on sam portki miał, pasek chyba, portki, on portki sobie sam ściągnął.
Tak.
Ja mu tą kurtkę ściągłem i odpiął, no to mówię, dawaj, ściągłem mu i...
Proszę pana, czy ten mężczyzna, kiedy uderzył go pan tym siedzeniem od krzesła, dawał jeszcze jakieś oznaki życia?
No tak. No przerozmawiał, mówię, ruszaj, jeszcze ruszał, mówi, tylko, mówi, coś jeszcze mi mówi, tylko później wypijemy czy coś, no tak coś mi mówi, żeby... No tak, no rozmawiał, no.
Rozmawiał pan z nim, tak?
No.
I co pan dalej zrobił?
No i dalej ja...
Kiedy próbował pan go zgwałcić?
Cie, no położyłem się, mówię, ruszaj i nie wiem, czy... I później położyłem się na nim i nie wiem, i później wziąłem, wstałem.
Tak, to niech pan pokaże, co pan dalej robi.
I kapotę poszłem do pokoju.
To niech pan tam wejdzie.
Poszłem do pokoju.
Tak. Gdzie był właściciel tego mieszkania?
I tutaj spał.
Tutaj spał, tak? Był sam wtedy?
Chyba tak. No bo ja nie był pierzyną przykryty, no to nie tego kombie kładę się spać. No a on spał.
Co dalej się działo?
No i rano przyszedł, no ta rano przyszedł jakiś kolega, co do pracy szedł.
Tak.
I mówi, co on te tam taki pijany leży?
Tak.
Ja mówię, no to jeszcze nie wstał. Mówię, zaraz go tam obudzę go.
Tak.
I go poszłem do kuchni, wstałem i poszłem do kuchni i zacząłem go budzić.
Przepraszam.
Leżał już, proszę pana, nie do... Tak leżał. W ten sposób.
Tak.
W ten sposób leżał. I tu ta woda stała, wziąłem tej wody i mówię, no pij, Jakub.
Tak.
A on, no to mówię, masz. I mu wlałem pół garczka i on przełknął.
Tak.
No przełknął tego pół garczka i mówię, za zimny, czy co? I mówię, nogę mu tak, i nogę mu tak, mówię, wstawaj.
Tak.
I mówię, no co on, zimny? Ja mówię, jak zimny, to go, mówię, trzeba będzie gdzieś go wynieść.
Tak.
No i mówię, czekaj, jeszcze go ubiorę, jaka mówię, jak wstanie, to będzie się śmiał. Butelkę mu od wina nieplastikową mu. O, jest butelka.
Tak.
Mu włożyłem, mówię, pijoku, jak wstaniesz, to zobaczysz, jak będziesz wyglądał.
Tak.
Tak mu włożyłem.
Tak.
Tak mu włożyłem.
Wziął pan gałązki świerku?
I tu mu położyłem, mu tu położyłem. To mówię, jak wstaniesz, mówię, pijoku, to zobaczysz, jak będziesz wyglądał.
Tak.
Obejrzysz siebie, jak wyglądasz.
Jak stwierdzono później, w trakcie sekcji zwłok Denat miał krwiak w głowie, złamane żebra drugie i trzecie oraz od 5 do 11, w tym niektóre podwójnie, najprawdopodobniej przez tak zwane kolankowanie.